Dzień dobry, witam Państwa z kolejnej edycji Kiermaszu Świątecznego w Szkole Podstawowej nr 1 w Ożarowie Mazowieckim. Jak widać za moimi plecami występy już trwają. Jak zwykle, jak co roku przygotowaliśmy wiele atrakcji. Patrząc po lewej stronie mamy wiele ozdób przygotowanych przez nasze dzieci. Z drugiej strony stoiska gastronomiczne. Mamy też stoiska, gdzie dzieci mogą spędzić czas na zabawach artystycznych. Współpracuje z nami w tym roku również i nasza wspaniała biblioteka. Dla osób chętnych mamy możliwość zapisania się do DKMS jako dawca szpiku kostnego. Wiele atrakcji, jak co roku, niesamowicie fajna impreza przygotowana przez rodziców, pracowników szkoły, dyrekcję. Wszystko po to, żebyśmy mogli zebrać trochę pieniążków na wyposażenie szkoły, a jednocześnie wspaniale się bawić. Ta impreza nie tylko daje nam możliwość zbiórki funduszy, ale też integracji i dobrej zabawy. Serdecznie zapraszam i dziękuję wszystkim darczyńcom, którzy podarowali nam wspaniałe rzeczy. Dziękuję wszystkim ludziom, którzy odwiedzili naszą imprezę i jeszcze dzisiaj odwiedzą. Życzę wspaniałej zabawy, zdrowych, spokojnych świąt. Do zobaczenia.